Witajcie w dzisiejszym filmie. Będę expił na koboldach i to, co znajduje się koło koboldów, te wszystkie te niedźwiedzie południowe, te wszystkie różne inne stworzenia. Muszę dobić level 4.8. O, to właśnie te żmije, te różne, te wszystko. To, co będę po drodze szedł. Zamrożenie pięknie weszło. Jeżeli na przykład chcecie zobaczyć walkę, wchodzicie w konsolę i w konsoli wpisujecie show battle. I tu macie walkę. Widać, że żmija mi nic nie, ani jednego ciosu mi nie walnęła, nic mi nie zabrała. Całe szczęście. Tych odyńców i loch nie będę bił. Idę powoli na koboldy. Na koboldach bardzo fajnie jest expić od 5.0 i wyżej, ponieważ dużo expa z nich jest. Ja na 5.7 wezmę na nich trochę po expie, żeby tego expa trochę było mniej, żeby później łatwiej było level wbić. Już tych żmij spróbuję. Tego gniewoszę dam radę, normalnie już. Tutaj miksy widzicie, w Tuzmar kupiłem, opłaca się kupywać 8 i leczył 2000 punktów życia, to naprawdę. Tutaj po drodze widzicie, grupka jest. Wezmę, zamknę to. Dobra, już auto nie będę się cackał. Koboldy teraz bardzo ciężko jest. W ogóle ich strasznie, strasznie dużo osób na nie przychodzi. Ciężko jest tak trafić jak ten. Najlepiej w nocy. Jak nikogo już nie ma, to wtedy można spokojnie expić. Wezmę auto walkę. <laughs> Ledwo co mi kilka HP zabrał. Już tu nie będę do niego szedł. Idziemy prosto na koboldy.
Naprawdę jest fajnie expić, tam kilkuosobowe grupki, zawsze coś fajnego, jak lotnie nam to dobrze. Tutaj te rosomaki są. A niech sobie 5-0 się nacieszy, poexpi na nich. Koboldy znajdują się w jaskini. Tu jeszcze rosomak jest, zostawię go, nie będę dedał, dam temu szansę. Lazurytowa grota. O, jest, są koboldy. Na auto będę z takimi owalił, bo to nie ma sensu. Widzicie, mówiłem, bardzo jest tu trudno trafić, tu już... O, widzicie, się przychodzą jakieś i dają je. O, jest, zostawili mi grupę nożowników, koboldów. Z nich Uni jest. Pójdziemy w górę. Nie, nie ma, naprawdę jest. Jak się zrespi, to jest bardzo dużo tych koboldów. Naprawdę, a widzicie, tutaj pełno ludzi jest. Jakby nie mieli co robić. Przychodzą. Ale cóż, jak się zrespią, to będzie dobrze. Tutaj te pierścienie, widzicie, one są z 7-6 elity, które znajduje się w świątyni Wandarum. Z nich te dwa pierścienie. Z niego, przepraszam, lota też zwój Andarum, lotnałem raz, ale nie dla mnie. Ojej, myślałem, że tu będzie, jest na czym expić. Ale się pójdzie na coś jeszcze. Dużo jest tu do expienia. O, jest grupka koboldów. Zobaczymy jak... O, jeszcze cios krytyczny. Dobra. 3K. To pomyślcie, za czteroosobową grupkę i takie 5-5 levele to ile jest? No to właśnie, to więc widzicie, naprawdę opłaca się tu przychodzić. Nie, nie będę tu expił, pójdę na coś innego. Myślałem, że będę koboldy ubijał i z nich ten, a to nic, niestety. Pokrzyżowane plany, ale tu są rosomaki. To więc można jeszcze na nich poekspić.
Z koboldów dobre loty są. Naprawdę warto chodzić, nie tyle, że exp, to jeszcze rzeczy są bardzo dobre. Na 5.0 Unii jest. Nawoja. Tutaj to, jak to? Ojeju. Broń, no tak to nazwę. Broń Unii na 5.0, na 4.5 jest jeszcze zwyklak. O, jeszcze do tej pieczary czaszek zobaczymy, co tam się znajduje. O, jakiś ogon rosomaka. Idziemy. Ustawię te rosomaki. O, tutaj wezmę tego. Ubiję. O, jest. Dobra, potem też dodamy. Wejdziemy najpierw do tej jaskini. O, złoto minotaurów. No i nie da się ten, czyli tutaj chyba nic nie ma. O nie, jest labirynt A to jak tu się nie mylę, to tu są właśnie minotaury. Ale ja jestem głupi. To mam na czym ekspić. Całe szczęście. Ale dziwnie teraz wyglądają. <clears throat> Tutaj coś się zgubiłem. Muszę jakoś cofnąć. A tutaj... O, jakaś 7-3 przyszła. Odpiszę jej. O, szybko grupka jest. Szybko, szybko. Nie wiem, czy ubiję. O nie, wątpię. Nie. Tak to już tej grupki na pewno nie dam rady. Pojedynczy będę.
Na Minotaurach jest dużo grupek, naprawdę. Oj, nie wiem, czy ubiję tego woja. Wolę już tam dojść, niż paść. Nie, idę do tej drugiej tej. Teraz te potwory się coraz zmieniają. Tinker robi przemianę ich. Naprawdę teraz dziwacznie trochę czasami. O nie, to już są grupki. Ale przejdę się może. Tu już red mapka jest, to lepiej wyjdę stąd. Naprawdę. Orkowie się zmienili. Tutaj Minotaurek, widzicie, zmieniło się też kilka elit. Mapki się zmieniły, inaczej wyglądają te, inaczej teraz wygląda. No, udało mi się ubić. Całe szczęście. Wszystko naprawdę się zmienia. Tutaj już da się przyzwyczaić, chociaż mi się wydaje, że tam to kiedyś lepiej to wyglądało, ale cóż. Dobrze, że chociaż elity dodane wcześniej zostały, że można było coś polotać. Naprawdę fajnie zrobiona gra Margonem. O, tutaj nic nie ma. Pusto. Naprawdę bardzo się podoba mi. No tutaj dojdę do tego Minotaura, wojownika. Widzicie, zawsze można sobie tu przyjść. No i grupka. No nie wiem, spróbuję. Padnę, myślę, ale padłem. Niestety. Tu zrobimy krótkie cięcie i tu już za niedługo będzie. Tak no, 7 minut. Nawet szybciej będę. No dobra, już <clears throat> jestem na Minotaurach. Możemy dalej expić. Już auto. Całe szczęście Minotaury. Nikogo nie ma na Minotaurach. Z nich słabe loty. Rzeczy latają. Jakieś tam kamienie czy coś takiego.
Nigdy nie byłem, więc tak za bardzo dokładnie wszystkiego nie wiem, na filmikach tylko widziałem, ponieważ nigdy nie miałem takiego większego levela, żeby poekspić tutaj. Nigdy, no właśnie, tak jak <laughs> mówiłem, nie miałem nigdy większego levela. Teraz mam szansę. O, jakaś zbroja, a no. <laughs> Tylko nie mam gdzie jej wstawić. A, już mam. No, 30 warta, to jest zawsze coś. O, jest Minotaur. Z bonusem plus 3 tury pewnie bym, myślę, go pojechał. O, widzicie właśnie ten cytryn. On na razie mi nie jest potrzebny. On i tak nic nie jest wart. Tym 600 coś to. <laughs> Żeby 600k był warty, to ja rozumiem to wtedy. A tak to nie. Zawsze, o, widzicie? Teraz akwamaryn. Ale no jak na te kamienie, no to trochę są warte, nie? Tutaj nie idę, idę. Tutaj, w górę. Duże sata zbrojkę daje. Będzie jeden filmik, jak będę kupywał rzeczy tam w takiej zimnej krainie. Zasyły. Losy będę wybierał. 50 będę miał doładowanie. Więc 50 syły będę miał. I zobaczymy, co loti. Dla mojego kolegi dwa razy już zwoje teleportacji do Ithen. To by mi się to przydało. Muszę kupić trochę. Teraz by mi się przydała, sorry, że się tak plączę język. Przydałaby mi się teraz torba unikatowa, bo muszę mieć więcej miejsca. Ale zobaczę, ile są warte właśnie rzeczy za syły, więc pójdę. I może kupię.
No, szybko się nawet leci exp, naprawdę. O, już się gubię trochę. Można się pogubić te takie korytarze dziwne, labirynt taki. Tutaj wejdę sobie, zobaczę, co tu jest ciekawego. Nic. Tu chyba właśnie te grupki, a nie, tutaj właśnie nic nie ma. Tu już raz byłem, to. Ostatnio mam jakąś słabą pamięć, naprawdę. Wszystko zapominam, z głowy mi wszystko wylatuje. O! Nie, nie dam rady ubić tej grupki. No kolejna. Z Minotaur wojownik. O, pierwszy strzał zamro wszedł. O! Nie. Znowu grupka. O, jakiś trynit. <laughs> Przypomina mi on te kamienie teleportujące. Tylko że one są większe. O! No i wychodzimy z tej pieczary, bo tu są grupki, ja na tych grupkach nie dam rady. Jeszcze się wrócimy, przyjdziemy zobaczyć na koboldy. Jeżeli nie będzie, to zakończę ten filmik. Jeszcze tutaj te na auto wezmę. Jeszcze nie koniec walki. Się uleczę o tym. I tak bardzo dużo tego mam. No nie ma kobold, ale jeszcze się przejdę zobaczyć, bo może będzie trochę tych grupek.
Nie, już myślę, że nie będzie. To chyba tyle w dzisiejszym parcie moim. Zapraszam do oglądania dalszej serii z gry Margonem. I do zobaczenia. Cześć.